Mamy dwunastego października, godzina jedenasta trzydzieści. Przyjechaliśmy na spacer do, do Beskidu Śląskiego. Wybieramy się w tej chwili na górkę, na Tuł dokładnie. Jest tu pięknie, pełno krów, tam się pasą owce. Jest to bardzo e, taka mało znana górka. Wszyscy e, idą na Czantorię. Tu jest zaraz obok, a jest bardzo mało ludzi, no jest, jest tak wiejsko. Także idziemy się tutaj przejść na Tuł, a później e, prawdopodobnie skoczymy na Małą Czantorię. <laughs> Czeka nas spacer około osiem kilometrów. Także będziemy szli wolno, podziwiali widoki i trochę sobie odpoczniemy tak psychicznie od całego tygodnia. To idziemy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Taki mały piesek na ciebie szczeka.
No. <laughs> Ale fajne są. Takie nie czarno-białe, tylko takie szarawe jakby, nie?
Bardzo. No. Zadbane krówki.
No, świetne. A Florę już pokopał prąd. <laughs> Bo się za bardzo chciała zbliżyć, jak piskła.
No. No.
No ale teraz przynajmniej nie będzie może podchodzić.
Może.
Chyba.
Zobaczymy.
<laughs> Idziemy. Chodź. Chodź, chodź. Chodź. Bo cię porazi prąd. Mają różowe głowy. No i to jest, to są prawdziwe góry. No przepiękne. Cisza, spokój i całe stado owiec.
Jedna nas zauważyła.
<laughs> I się nas zauważyła, no.
Chodź, myszko. Ojejku.
Ojej. Chyba się odłączyły od stada.
No, albo to są może jakieś dzi- dzikie owce. Ale fajne, no, na szczycie góry.
Góra tuł.
Także po niespełna dwóch kilometrach dotarliśmy na tuł, który ma sześćset dwadzieścia jeden metrów, przepiękną trasą. Także bardzo polecamy. Krótki wypad, bo niespełna dwa kilometry, a przepięknie między polami, między krówkami, między owcami. No i proszę, na <laughs> samym szczycie stado owieczek sobie stoi i na nas patrzy.
No gdzieś tam w krzokach.
Tak. <laughs> Bardzo fajnie, bardzo.
Dobrze.
Idziemy sobie odpocząć, idziemy na tą polanę widokową, no bo przepięknie, a potem podreptamy sobie na małą Czantorię.
Tak.
No, to idziemy. Chodź, Florciu.
Tak.
O, tu sobie usiądę.
Tak, panie Apacz. Bardzo dziękujemy za polecenie górki.
Tak. Bardzo.
W końcu nam się udało i teraz się zastanawiamy, czemu dopiero teraz.
No. I w sumie to jest, bo y, mamy od siebie półtora godzinki drogi. Dzisiaj jechaliśmy wyjątkowo długo, ponad dwie godziny, bo staliśmy w ogromnym korku. Był jakiś wypadek, taki dosyć poważny. E, ale tak blisko, to nawet można, nie wiem, po pracy przyjechać.
No.
<laughs> Przynajmniej tutaj sobie posiedzieć, podreptać na taki spacer.
Podreptać. Super.
E, zapisujemy tą górkę do, do ulubionych.
No.
A teraz przerwa.
Tak.
No to schodzimy już z tułu i będziemy się wspinać na Małą Czantorię. O. <laughs>
No, Ula jest zachwycona tym miejscem.
No,
Ciekawe, czy to ze względu na krówki i owieczki, czy po prostu na widoki.
widoki, cisza, krówki, owieczki, wszystko.
Wszystko. Kumulacja szczęścia i radości.
Tak.
No to idziemy.
No i dotarliśmy na rozdroże, jest znak, że na Małą Czantorię jest czterdzieści minut. Więc człapiemy sobie pomału.
Tak.
No, oprócz w sumie trzech rowerzystów nie ma tu nikogo.
No, mało ludzików.
No, mało. To idziemy.
Na parkingu tam było, nie wiem, trochę auto, ale
Z siedem, osiem aut.
no, nie ma tragedii.
No, gdzieś się ci ludzie rozpieszli.
Ogólnie pusto.
Tak, idziemy. Chodź, myszko.
Informacja o zmianie przebiegu żółtego szlaku.
O godzinie trzynastej czterdzieści dotarliśmy na Małą Czantorię. E, dokładnie na Tuł i na Małą Czantorię jest pięć i pół kilometra w jedną stronę. Wiem, że z powrotem jest no, jakieś dwa trzy kilometry, także jest krócej. Bardzo fajnie. Zaraz sobie usiądziemy, zrobimy małą przerwę. No i tyle. Bardzo fajnie jest.
Piękne widoki, nie?
Tak, piękne widoki. Teraz Flora się wybawiła z pieskami. O Jezu, szaleństwo na górce. No, jesteśmy obok stacji pogodowej. Dobrze, <laughs> może nam coś powie więcej. Dzisiaj miało być pełne słońce, a słoneczka jak na lekarstwo.
No właśnie.
Ale i tak przyjemnie jest.
Tak.
No, chcemy sobie gdzieś usiąść, żeby sobie wypić kawkę i zjeść drożdżówkę. I tak właśnie myślimy, tam gdzie, gdzieś, gdzie by tak nie wiało. Nie jest to skrzyczne?
Możliwe.
Tam. <laughs> Tak zmieniam temat, ale po prostu wszędzie widoki. No. Dobrze. To szukamy miejsca.
Tak.
Smacznego!
<laughs> Znaleźliśmy miejsce.
<laughs> Tak, znaleźliśmy miejsce, mamy fajny stół. <laughs> Jest świetnie. No to jemy.
I widoczek.
Tak, jesteśmy sami. Sami. <laughs> Flora nawet może być wolno, bo nikogo tutaj nie ma, nie? Koniec drożdżówki.
No.
No, dobrze.
Dajemy.
To jemy. Hej.
No i przed piętnastą idziemy już z powrotem. Schodzimy z Małej Czantorii i na przełęczy mamy autko. Także powinniśmy mieć jakieś dwa, maksymalnie trzy kilometry do auta.
No tam chyba dwa wychodzi.
No, przepięknie. Zrobiliśmy sobie godzinną przerwę. Ojejku, słoneczko, prosto w plecki nam grzało. Fajnie, naprawdę fajny wypad. Taki, taki chill w sumie.
Tak, bardzo tak spokojnie było.
No, bardzo spokojnie, tak. Nigdzie się nie spieszyliśmy, nie mamy dużo do przejścia. Także no, wszędzie jest tak cichutko, malutko ludzi. Polecamy, polecamy. Tu i y, zielony szlak, zielony szlak na Małą Czantorię. Kiedy szliśmy żółtym, też jest bardzo fajny, bo nie mogę powiedzieć, ale ten tuł, kurczę, no.
No, taka perełka ukryta.
Wybierzcie się, bo jest naprawdę perełka. Jest mnóstwo krówek, jest owieczki się pasą. No naprawdę, tak, takie małe pieniny.
No, widoki trochę jak w Pieninach.
<laughs> Tak, polecamy. A my odezwiemy się albo jeszcze z, ze szlaku, albo już przy autku.
Tak.
No, pojedzone brzuchy to trzeba, trzeba iść.
Tak.
<laughs> Idziemy, idziemy. O godzinie piętnastej trzydzieści jesteśmy już przy aucie. Jeszcze sobie tutaj chwilkę postoimy, bo tak pięknie świeci słońce. No tutaj widoki jednak są na tej przełęczy bardzo, bardzo ładne.
Polana Budzin się to nazywa.
Polana Budzin. Naprawdę polecamy. Rzadko, znaczy zawsze nam się podoba, ale rzadko aż tak, aż tak bardzo.
Mhm.
Naprawdę. Tu. <laughs> Nasza ulubiona. Jedna z bardziej ulubionych.
Tak.
No. No to na razie i do następnego.
Bye.
Pa, pa.